Warzywa, owoce, sałatki, soki i przysmaki. Tak promowali zdrową żywność i zdrowy styl życia uczniowie w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 6 z oddziałami integracyjnymi w Tarnowie. Dzieci i młodzież prezentowali swoje wyroby na stoiskach wystawowych. Najlepsi zostali nagrodzeni przez nauczycieli za swoją ciężką pracę.
Targi zdrowej żywności, zdrowego stylu życia to przedsięwzięcie organizowane przez naszą szkołę od 15 lat. Myślę, że pomysł polegał na tym, żeby młodych ludzi od najmłodszych lat uczyć zasad zdrowego odżywienia, aktywności fizycznej, a wszystkie te działania w przyszłości zaowocują zdrowiem, bo takie choroby jak cukrzyca, otyłość, choroby krążenia zaczynają się właśnie w młodym wieku. Zdrowa żywność, powiedziałabym, jest niepopularna, bo w momencie, kiedy władze zakazały w sklepikach szkolnych chipsów, kanapek, sałatek, to zniknęły szkolne sklepiki, a niestety młodzież musi jeść. Dlatego przypominamy, że owoce, warzywa, surówki zawierają tyle składników odżywczych, że warto po prostu stracić trochę czasu, żeby przygotować pożywienie do szkoły. Niestety owoce, warzywa nie sprzedają się za dobrze, trudno je zapakować, trudno je w szkole zjeść, nie ma na to warunków. Dlatego tą imprezą promujemy i zachęcamy do zdrowego życia.
Celem targów jest uświadamianie oraz nauka dzieci i młodzieży zdrowego stylu życia.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.